Witam wszystkich. Z góry przepraszam za jakość dźwięku, bo znowu jak jestem na spacerze, to wieje. Ale jeden z widzów prosił mnie, już nie pamiętam kto, żebym mu pokazał nostrzyk. Tak, tak wygląda nostrzyk siany rok temu. Jest już powyżej kolan i to dużo. Nie wiem, czy będzie widać. Tu mam kolano. Także nostrzyk jest powyżej kolan. Tu jest w najlepszym miejscu, fajnie widać. Tutaj było jechane rozsiewaczem do wapna, a tutaj widocznie już nie dorzuciło. <laughs> Jest dużo mniejszy. Także jedna podstawowa sprawa, trzeba dobrze, bardzo dobrze zwapnować pod nostrzyk, żeby się udał. Wtedy jest naprawdę, jak tu widać, no petarda jest w tym miejscu i tyle, no nie oszukujmy się. Nawet żyto nie ma szans. A właśnie druga sprawa, wsiewka w żyto. Ale piękne ma kłosy to żyto krzyca. Ja ci nie mogę. Takiego kłosu jeszcze nie widziałem, jak żyje. Tych pięterek to jest multum. Wow. <laughs> Nostrzyk współpracuje. Ale nie wiem, czy to jest najciekawsze, najlepsze rozwiązanie siewanie w żyto, dlatego że mnóstwo samosiewów żyta. I już na przyszłość wiem, że raczej bym unikał siewania w żyto, jeśli się nie chce stosować chemii, żeby zwalczyć to żyto. Ja tu tak w tym momencie łapię doświadczenia, jak wiecie, uczę się i szczerze mówiąc tak średnio się tym przejmuję naprawdę, bo żyto sobie od nostrzyka odbiorę. Znaczy z szalni jako już sobie ustawiam sita tak, żeby odebrać. Będę miał i żyto, i nostrzyk. I tak się zastanawiam, jak w przyszłym roku to ugryźć. Na pewno musi być coś jarego, nie ozimego. I nie wiem, czy nie zostawię sobie, wiadomo, zbiorę ten nostrzyk, to będzie wrzesień. Stalerzuję, wsieję w to prawdopodobnie jeszcze gorczycę, żeby jakiś tam poplonik był, chociaż późny to nie będzie udany za bardzo, ale coś będzie. I chyba zostawię to do wiosny. Jest pomysł, nie wiem, czy nie zmienię jeszcze tego pomysłu, żeby posiać grykę i zrobić to systemem pana Marka z kanału Trzy Ziarna, żeby to żyto, które na pewno jeszcze swoich samosiewów znowu wyda mnóstwo, a jak ustawię sita tak, żeby przymknę, żeby tylko nostrzyk wlatywał, to mi wyrzuci kombajn ładnie. Więc jest taki pomysł, żeby to zostawić, jak będzie tego naprawdę dużo, <laughs> żeby to do maja zostawić, żeby jak będzie kwitło, a przynajmniej w takiej fazie, wtedy to zniszczyć i posiać to grykę. Czyli by po prostu było jak najmniej ruszania w ziemi. Misia, nie niszcz upraw. To ten szczur, to jest misia. Nie widać cię. Także taki mam pomysł, zobaczymy. Jeszcze się zastanowię, pomyślę nad tym. Może to jest dobry pomysł, może zły, nie wiem. Jak myślicie? A tu jeszcze rośnie Wyczka. Też fajna roślinka, o widać. Też fajna roślinka, też ściąga azot, będzie kwitła, pszczółki będą miały też z tego pożytek. Także bioróżnorodność w pełnej klasie. Mamy różne uprawy, tu fajnie praktycznie, no fajnie, nie fajnie. Tu jest żyto po życie. Tu na nostrzyku akurat nie było jechane rozsiewaczem wapna tam i tam dalej. Tu widać, że nie było jechane i już nie dorzuci, już nie ma nostrzyku. Tak ważne jest wapnowanie. Ja to stosowałem kredę, która działa szybko i widać naprawdę efekty tego stosowania. I nostrzyk pokażę. Nostrzyk nie wymaga dobrej gleby, ale musi być zwapnowane. To jest najważniejsza podstawa. Jeśli nie wapnujemy, to nie siejemy. Oho, coś tu mamy. Jakaś sarna straciła życie. No trudno. Też bywa. Podobno są wilki w okolicy, aczkolwiek ja w to nie bardzo wierzę. Podejrzewam dzikie jakieś dziszałe psy. A trochę nostrzyku napsuły, no trudno. Ale bywa i tak. Życie. Jedni muszą żyć, żeby stracić życie, żeby żyli inni. Zostaw to, misia. Tak to wygląda. Tu też jest ładny nostrzyk. Może nie taki rewelacyjny, ale też ładny. Ja myślę, że w którymś momencie, że to przegra walkę z nostrzykiem i nostrzyk wybije się ponad to żyto. Teraz jakby to skosił, to by masy narobił. Fajnie. Dlatego też tak zastanawiam się, czy to żyto nie zostawić na taki poplon pod gryczkę. W przyszłym roku oczywiście. No, trzeba też, nie wiem, czy nie będzie za dobre stanowisko pod grykę po nostrzyku, ale zobaczymy. No mówię, na pewno musi być coś jarego i najlepiej nie zboże, więc gryka by się wpisywała idealnie. Ewentualnie inna uprawa, o której myślę, ale jeszcze nie mogę bardzo powiedzieć głośno. A, zobaczycie sami, kiedyś może pokażę. Na razie jest tylko 95% pewności, że będę ją miał, <laughs> a już późno się robi. A na przyszły sezon mam nadzieję, że też się uda, jak współpraca w tym roku wypali, to na przyszły sezon też liczę. Nie chcę dużo mówić, co to za uprawa. Nieważne, nie warto się chwalić czasami. Także ten misia szaleje. Także tak wygląda ten nostrzyk. O, tu już mi jest prawie do pasa w tym momencie. Ten akuratnie. Niedużo brakuje. Do pępka jest. Praktycznie. No i tyle. Nie wiem, co o nostrzyku więcej powiedzieć. O rolnictwie mógłbym powiedzieć dużo, a o nostrzyku niekoniecznie. Nie wiem, czy za dużo mówi, czy nie. Dobra. Na razie kończę, bo i tak nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Także trzymajcie się. Zdrowo, miłej niedzieli.
No tu mamy żyto krzyce w czystym siewie i naprawdę ono jest wysokie. Widać, porównywałem do żyta sąsiadki, takie bardziej wiotkie łodygi ma, cieńsze, ale też rośnie, już jest mi po brodę. Kłuska, coś tam są, coś tam rośnie, nie ma się co przejmować. Nie musi być nie wiadomo jakich plonów, byle coś było, liczy się jakość, nie ilość. Tutaj zaglądnę do dołu, jak to wygląda. Tu też nie będzie wiało. Jakieś pojedyncze chwasty sobie muszą być. Misia też jest, bo musi być. Ale nie ma tragedii. Do góry się nie przybije. I tu może mnie wieje. Ten pies mnie napada. I nie pogadamy za wiele. Także da się rozpoznać gołym okiem, czy to jest żyto krzyca, czy zwykłe żyto. Też trochę się obawiałem, bo kupiłem w tym roku znowu materiał siewny, bo z tym z zeszłego roku było mnóstwo konkolu i ja to plewiłem ręcznie i bałem się, że mogło trochę zostać go. I nie chciałem ten siać, takiego kupiłem znowu, ale jednak to jest żyto krzyca. Da się rozpoznać. Więc teraz śpię spokojnie, że to jest żyto krzyca i czekam na żniwa. I właśnie o to chodzi. O, to już jest mi po nos. Oto żyto. Fajnie łaskocze. I o to chodzi właśnie w rolnictwie ekologicznym. Po prostu trzeba trochę zmienić myślenie o tym wszystkim. Ja już zaczynam trochę zmieniać. Tak jak powiedział, chyba to Tułowiński powiedział, nie bardzo się zgadzam z człowiekiem we wszystkim, ale jedno powiedział dobrze. Rolnictwo powinno przestać być dyscypliną sportu. Że wszystkiego najwięcej, najwyższe plony, najwięcej hektarów, ludzie się zabijają, podbierają sobie dzierżawy, podkupują pola. Nie, tak nie powinno być. To powinno być tak, jak nasi ojcowie, dziadowie pracowali, że rolnictwo ma być po to, żeby wyżywić siebie, własną rodzinę, a nie po to, żeby się chwalić sąsiadom, żeby mieć jak najwięcej, po krzywdzie, po ludzi, po ludzkich krzywdach iść. To nie tędy droga moim zdaniem. A w to moje nowe myślenie, że tak powiem w cudzysłowie, idealnie wpisuje się rolnictwo ekologiczne. To polega właśnie też na tym, że zróbmy co mamy zrobić, swoje. Tak naprawdę z ręką na sercu zróbmy tak, postarajmy się, żeby to miało ręce i nogi. Nie tak na odpierdziel, tylko tak zróbmy to tak sumiennie, o, to jest dobre słowo, a resztę niech da nam Bóg. Trzeba po prostu liczyć na Boga, a nie na jakieś cudowne preparaty. Zastosuj to, będziesz miał piękne plony, zastosuj tamto, na choroby grzybowe stosuj to, na tamto stosuj tamto. Wszystko po prostu tylko chemia. I stosuj, bo my tam mamy w tym pieniądz. W ogólnopolskich radiach reklamy środków ochrony roślin. Dlaczego? Bo pieniądz. Nie po to, żeby było zdrowe, żeby było dobre, tylko żeby pieniądz się musiał zgadzać.
Oczywiście, o, zaczyna kwitnąć, pierwsze kwiatki ma. Dobrze, że nie pierwsze tylko, bo by nie tak nie spacerował. Także wszystko się liczy tylko pieniądz i pieniądz i pieniądz. Są też oczywiście firmy, które uderzają do rolników ekologicznych, ale ja się z tego wypisuję. Dla mnie w rolnictwie ekologicznym jedynym dopuszczalnym nawozem jest wapno i obornik, oczywiście. A nie wierzę, bo to dla mnie już trochę się zmienia z celem jakieś ASL, nie ASL, to tak niby są dopuszczone, ale tak średnio to jest ekologiczne. Bo sami wiecie. I dla mnie właśnie fajnym podejściem do życia i do ekologii jest takie, co Bóg dał, to to przyjąć z pokorą. Nie ściga się o jak najwyższe plony, nie ściga się o jak największe powierzchnie gospodarstwa, bo to nie tędy droga, tylko trochę pokory i trochę spokoju. I to właśnie tak wycisza. Taki spacerek w tym życie wycisza. Na spokojnie. Tu by co było zrobione? Posiane żyto wiosną przejechane chwastownikiem. Tyle. Można? Można. A nie jeździ tym opryskiwaczem tam i we w te. Tu na chwasty przepuściło drugi raz. Trzeba nawozu władować, drugi raz nawozu. No potem trzeba, bo jak nawozu się doładuje za dużo, to trzeba przeciwko chorobom grzybowym pryskać, bo atakują strasznie. No to trzeba opryskać, ale też jest dużo nawozu, to ono się może wyłożyć to zboże. No to wyłoży. No to trzeba też pryskać chemicznie, żeby się nie wyłożyło. I cały czas chemia, chemia, chemia. A koncerny tylko się cieszą z tego. Tylko się cieszą, jeszcze tak podjudzają. A ja zebrałem tyle, a ty musisz więcej zebrać. To jest tylko na rękę koncernom chemicznym takie właśnie wyścigi. I tak było głośno, że mamy głód na świecie, że brakuje żywności. Tak, głód jest w niektórych rejonach świata. Ale nagle się okazało, jak przyjechała żywność z Ukrainy do Polski, mamy nadmiar żywności. No w przeciągu jednego roku się zmieniło o 180 stopni. No jak to jest? W końcu mamy brak żywności czy nadmiar? Właśnie. Dlatego nie dajmy się rozgrywać tym koncernom chemicznym i produkujmy, może nie produkujmy, wytwarzajmy. Rolnik nie produkuje, rolnik wytwarza żywność. Zdrowo powinien wytwarzać, a nie chemiczną, świecącą w nocy, że jak człowiek się boi tego zjeść, żeby nie zaświecił. Taką naturalną powinno to być. I na spokojnie, bez wyścigu szczurów, bez tego całej zajadłości. Na wsi jest po prostu teraz straszna zajadłość, jedni na drugich. A to powinno być po prostu pomoc sąsiedzka. Jedni drugim powinni pomagać, kolegować się, a tu nie. I co nas skłóciło? Ja podejrzewam, że te firmy chemiczne, którym zależy na ilości, na ilości, na ilości. Lepiej jest sprzedać jednemu dużemu rolnikowi 100-200 litrów danego produktu oprysku, niż małym po troszkę, bo mali, no teoretycznie mnie pryskają, ale to też nie do końca prawda. Ale lepiej jest współpracować z jednym czy kilkoma dużymi niż z małymi rolnikami. Dlatego też jest taki nacisk, żeby jak najwięcej, jak najwięcej. I to jest całe, nie tylko rolnictwo, ale ogólnie kapitalizm tak dąży, żeby jak najwięcej. I ja chciałbym się z tego troszkę, na ile mogę, wypisać właśnie za pomocą tego rolnictwa eko. Wiadomo, że gierdyka czasami skacze. Jak ktoś tam podjedzie po sąsiedzku mi pole, co mógłbym w dzierżawę wziąć, ktoś założy i weźmie, ale to trzeba z tym żyć. Dobra, nagadałem się i tak tego nie opublikuję, bo za bardzo osobiste poleciałem. O, teraz jestem na życie krzyca. To znowu nie wiem, jak mnie będzie słychać, bo wieje, ale to jest po prostu Boże pole. Bez nawozów, bez oprysków, a jest piękne. Już mi do nosa dostaje. No po prostu, co z tego, że jest kłos taki wątły, że źdźbło takie wątłe. Ale to jest natura. To jest natura, bez chemii. Bez tych wszystkich firm chemicznych, które tak pukają do drzwi i zachęcają, żeby stosować ich opryski. Tak w mediach ogólnopolskich. Pryśnij takim opryskiem, zabijemy grzyba. Albo najbardziej co mnie rozbawiło nawet śmiech przez łzy. Market jakiś się reklamował, kup preparat X, naturalnie zwalcz chwasty. Preparat z glifosatem, naturalnie zwalcz chwasty. No po prostu powinni tego zakazać. Gdzie tu natura, jak to jest czysta chemia rakotwórcza? Bo są badania, nie będę wymieniał nazw handlowych, dlatego mówię z glifosatem, żeby mnie nikt nie posądził. Po prostu nóż w kieszeni się otwiera, jak takie coś słyszymy. Naturalnie to się walczy z chwastami tak. Tu mamy żytko. Jest jakiś śmieszny chwastek, coś tu żyje przy tuli, ale ja jej długo nie wróżę. Jak będzie taka susza dalej, to ona tu umrze, ona się nie wybije. Było przechwastownikowane raz i tyle. Posiane raz przechwastownikowane i to mi się podoba. Mało, no w miarę mało pracy, ale na pewno bez chemii, bez tego wdychania tych chemikaliów, bez trucia ludzi. To jest prawdziwa żywność. To jest prawdziwa żywność, nie ta chemiczna. Dlaczego tak się lobbuję mocno za tymi chemiami? Bo tam jest pieniądz. Cały czas to powtarzam. Dlaczego jest tak mało doradców, żeby doradzić, jak w ekologii radzić sobie, ograniczać zachwaszczenie, jak w ekologii radzić sobie z jakimiś problemami? Bo nikt tam nie ma pieniędzy. A firmy chemiczne za darmo wam doradzą. Przyjadą, tylko kupcie ich produkty, my wam wszystko powiemy. No niestety. Dlatego rolnictwo ekologiczne nie może się przebić. Ja mówię, że ja się nie mam ekologii, mam pseudoekologię, bo bez certyfikatu, ale to jest Bez nawozu, bez oprysku. Proszę bardzo zobaczyć. Ja się tego nie wstydzę. Kto jest chętny, proszę bardzo zrobić badania. Czy tego, co tu rośnie, czy gleby. Nie znajdziecie tu żadnej substancji chemicznej. A i tak potrafi ładnie urosnąć. I wydać zadowalający plon. Jaki mnie zadowoli? Każdy. Bo nie o to chodzi, żeby się ścigać, tylko żeby mieć jakiś plon, żeby wyżywić siebie, wyżywić znajomych i wyżywić ludzi, którzy doceniają to. A kto nie docenia, niech je te trutki. Bo dlaczego jak ktoś truje, dajmy na to grzyby, to nie ma truć człowieka? Skąd te wszystkie choroby nowotworowe? Ale to już nie każdy sobie myśli jak chce. Ja nie będę za dużo mówił, bo jakaś firma chemiczna będzie mnie sądzić. Ja nie mam czasu i chęci chodzić po sądach. Także tyle z żyta krzycy. Dla mnie jest petarda. Dla mnie to jest petarda. Najpiękniejszy widok dla mnie to jest właśnie taki łan żyta falujący na wietrze. Co z tego, że to nie jest takie żyto wybitne, bo to jest takie wątłe, cienkie. Dlatego ja wiem, że to jest krzyca. Ale tak faluje na wietrze, po prostu to hipnotyzuje, to jest piękne. Tak, dla mnie to jest najpiękniejszy widok. Ja to wolę niż szczyty Bieszczadów. Byłem w Bieszczadach, ale i tak wolę żyto. Naprawdę. Dlatego chyba żyta będę siał więcej, bo dość łatwe w uprawie. Piękne widoki. A, w kieszeni. Nie tylko pieniądze się liczą. <laughs> Pozdrawiam wszystkich. Teraz jestem na nostrzyku. No, nostrzyk w tym roku miejscami śliczny, miejscami tak o. Co widzę? Na pewno jest większe zachwaszczenie niż w roku ubiegłym. Gryka fajnie powychodziła. Ale widać? Jest światło kiepsko widać. O, tu mamy nostrzyk. Misia, nie gryź. Bo misia wyłączyła nosem. To jest pies. Mamy trochę nostrzyku, mamy troszkę chwastów. Znaczy, przepraszam bardzo, roślin towarzyszących. O, tu jest bardzo dużo nostrzyku, a mniej innych roślin. Ale dwa kroczki dalej jest trochę gorszy orkisz. I mamy grykę ładną. Widać, widać. I co, mam płakać z tego powodu? Absolutnie nie. Ona też chce żyć, ona też może sobie rosnąć. Nie wolno się tak przejmować, że jest jakaś tam roślinka towarzysząca. Ona też fajnie spulchni glebę, może coś pomoże. A grykę od orkiszu, mam nadzieję, że się oddzieli. Nie powinno być z tym problemów.
I co jeszcze? I po prostu mamy się nie przejmować zachwaszczeniem i tyle. Są to są, niech sobie żyją. Miejscami maruna bezwodna też widziałem, też sobie ładnie rosła. Czyli taki dziki rumian. Niech też żyje, a co? Miejscami jest orkisz taki, że się bardzo śmieje do mnie. Miejscami jest troszkę słabszy, tak jak tu jest delikatnie słabszy. I co z tego? Maruna sobie rośnie. Niech rośnie, też chce żyć. Także nie ma co się przejmować tym. Oczywiście orkisz jest taki, że on sobie poradzi z zachwaszczeniem, nie będzie płaczu. Dlatego ja się z tego śmieję. Jestem ciekawy, jak pszeniczka ta zwykła. Aczkolwiek nie pójdę tam, bo dzisiaj jest niedziela, a to jest niedaleko kościoła, ludzie chodzą. Także nie będę nagrywał. No niestety żyto też mi się troszkę nasiało, co to będzie przezbierać, jest kilka kłusek dosłownie, żeby mi na przyszłość nie zapaskudziło kombajn, ten uprawy. A to będzie kwitło. No niech kwitnie, a co? Tu gdzieś widocznie chwastownik kiepsko, bo jest pole pofałdowane, kiepsko ruszył i co z tego? Nic. Nic, absolutnie nic się tym nie należy przejmować. Tak jak mówię, te roślinki też chcą żyć. O, fiołkowate. Wszyscy wam powiedzą, że to są najgorsze chwasty, bo dużo jedzą i tak dalej. No i co? Przynajmniej kwitną. Przejmować się tym. O to właśnie wchodzi w rolnictwie. Takim bezchemicznym, żeby zmienić nastawienie. Nie powinna wyskakiwać gerdyka, jak się zobaczy jakiegoś chwastka na polu, tylko docenić to, że to jest bioróżnorodność. Korzenie też pracują inaczej. Ziemia też inaczej pracuje, jak jest bioróżnorodność. Oczywiście, gorzej by było, gdyby była przewaga tych roślin towarzyszących, a jak są sporadycznie, absolutnie nie ma się tym co przejmować. Także tu jest naprawdę orkisz ładny w tym miejscu. Chyba się liść flagowy wybija. On pójdzie teraz codzień, to będzie większy. No niestety brakuje wilgoci już u nas. To jest w maju spadło tylko 4 litry. Niestety, a tu jest takie stanowisko, że jak jest mokro, to ciężko wjechać i coś zrobić. Tak było przy siewie widać. Miejscami było błotko. A potem robi się skorupa, skała. I to jest tak właśnie niestety. Ale nic, mamy takie ziemie, jakie mamy. Patrzę, czy jest nostrzyk. Troszkę jest. Mam nadzieję, że przeżyje, bo chciałbym tutaj zostawić ten nostrzyk na przyszły rok. Widzimy, coś go tu podgryza. Widzimy, widzimy, ale jest. Mam nadzieję, że przeżyje. Także tyle, bo więcej wyratujemy z misią niż poglądamy. Ładnie to wygląda. Dosyć. A ten pies? Ła, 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 pocha się. To jest pies Misia. Ładnie wygląda. Tylko żeby trochę jeszcze w główce miała. Jest na razie szalona. Uczymy, żeby kurek nie ruszała. Z różnym skutkiem, ale chce się bawić, tylko cały czas by się chciała bawić. Dobra, tyle. Kończę. Na dzisiaj chyba, że jeszcze się przejdę do Wyki. Zobaczymy.